Cześć! Jak nas tu dawno nie było. Znowu jestem sama. Alan jest teraz na studiach, bo w ogóle jest weekend, a ja siedzę w domu. Skończyłam właśnie nagrywać film na ten kanał odnośnie tego, jak zacząć zdrowo się odżywiać. Pewnie będzie w przyszłym tygodniu. A dzisiaj będzie taki vlog. Pokażę Wam parę ćwiczeń z treningu pleców i powiem Wam może o takich paru zmianach. Bo długo nas tutaj nie było, więc też chciałam Wam poopowiadać, jak to u mnie się zmieniło, jeżeli chodzi właśnie o kwestię treningu i diety. Tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, mam już większą kalorykę i w tym momencie jest to około 2200, 2300 kalorii. To i tak jeszcze jest za mało, ale powoli, powoli wchodzę na większe kalorie, tak jak Wam mówiłam, mówię zawsze wszystko po kolei. Więc to jest pierwsza kwestia. Jeżeli chodzi o treningi, to też się trochę pozmieniało. W tym momencie ćwiczę w zależności od tygodnia 4-5 razy w tygodniu, bo ćwiczę na takiej zasadzie, że mam 2 dni treningu, 1 dzień przerwy, 2 dni treningu, 1 dzień przerwy i tak dalej. I wychodzi to tak, że w jednym treningu, w jednym tygodniu mam 3 treningi na pośladki, a w innym tygodniu wychodzi, że mam 2 treningi na pośladki. I teraz jak wygląda ten trening, to wygląda tak, że w jeden dzień ćwiczę pośladki, w drugi dzień ćwiczę górę, w trzeci dzień mam przerwę, w czwarty dzień znowu pośladki, w piąty dzień, już się pogubiłam, ale plecy, bo mam tak rozdzielone, że mam właśnie pośladki, na pośladki mam ułożone 3 treningi, później mam jeden trening na klatkę, barki, biceps, triceps i mam jeszcze kolejny trening i to jest cały trening pleców. I teraz jeżeli chodzi o w ogóle ten trening klatki, barków, bicepsów i tricepsów, to wygląda to tak, że mam 2-3 ćwiczenia na klatkę, dlatego że bardzo często, bardzo długo ćwiczyłam tą partię i kiedy ją spinam, to nie wygląda już fajnie, bo to już wygląda dosyć męsko, dlatego teraz dużo zmieniłam właśnie w treningu, bo jak kiedyś miałam cały trening klatki, że cały czas robiłam i wyciskanie leżąc, i ławeczka skos pionowy i ujemny i tak dalej. No to teraz mam tylko na klatkę robię przenoszenie, hantli za głowę, robię rozpiętki, ale też przenoszenie robię tak z 4-5 serii, rozpiętki robię 3 serie i jeszcze czasami robię dipsy, i w sumie dipsy nie robię po to, żeby utrzymać mięśnie, czy ogólnie żeby rozbudowywać mięśnie, tylko bardziej robię pod względem siłowym. No i później właśnie robię dużo ćwiczeń na barki i jedno ćwiczenie na biceps, jako że i tak mam go dosyć sporego i jak tylko zaczynam go mocniej ćwiczyć, to pff, a tego nie chcę, bo uważam, że i tak już mam ładnie rozbudowane Ręce i po prostu nie chcę ich jakoś mocniej rozbudowywać. Tak samo triceps też robię tylko jedno ćwiczenie, no bo i tak przy innych ćwiczeniach te mięśnie też w jakiś sposób działają, dlatego tego nie robię. No i później oczywiście mam jeszcze trening pleców, gdzie przez cały trening robię plecy, tylko i wyłącznie. I w ogóle powiem Wam tak, w ogóle zawsze myślałam, że nie ma sensu za często ćwiczyć brzucha, bo i tak przecież robię martwe ciągi, robię przysiady i tak dalej, i tak dalej. Czyli takie ćwiczenie wielostawowe, gdzie brzuch też pracuje, no bo trzeba go spiąć, żeby dobrze wykonać ćwiczenie. Ale tak przed Dominikaną, zanim pojechaliśmy na wakacje, zaczęłam częściej robić ten brzuch. I jak wcześniej byłam w stanie wyczuć dwie kostki, tak w tym momencie jestem w stanie wyczuć wszystkie kostki, plus ta trzecia, jak dobrze, wiecie, się ustawię, dobrze stanę pod światłem, to nawet ją widać. Więc teraz ćwiczę dosyć często brzuch, bo praktycznie na każdym treningu. Chyba że nie mam czasu, no to wtedy już odpuszczam, ale wygląda to tak, że na każdym treningu robię co innego. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli chodzi akurat o brzuch, to jest dosyć oporna partia i trzeba ją mocno zaskakiwać, trzeba mocno ją katować i no powinno się często zmieniać ćwiczenia, dlatego czasami mam tak, że robię na jednym treningu tylko deskę, na innym treningu robię ćwiczenia z obciążeniem, na kolejnym jeszcze robię jakieś takie super serie łączone z różnymi ćwiczeniami i tak mocno, mocno go katuję i to moim zdaniem sprawdza się najlepiej, czyli nie, że na każdym treningu robię to samo, tylko robię i z TRX-ami, i właśnie z obciążeniem, i z wyciągiem, i deskę, i coś tam na maszynie jeszcze, bo ostatnio polubiłam jedną maszynę, więc tam też ją robię, i jakieś unoszenia. No naprawdę kombinuję mocno z tym brzuchem i zaczyna się to fajnie zaczyna się to pokazywać. Więc plus. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o taki update, jeżeli chodzi o mój trening i dietę. W ogóle dawno też już nic nie pokazywaliśmy z Wam z KFD, a ostatnio dostaliśmy paczkę, więc może bym Wam pokazała i omówiła parę smaków białek, bo cały czas się pytacie, jakie białka polecam i tak dalej. Plus odkryłam najlepszy sos 0 kalorii ever. Idziemy do kuchni, już Wam pokazuję. Dobra, i teraz parę rzeczy, które chcę Wam pokazać. Najlepszy sos to jest ten sos 0 kalorii karmelowy. On w ogóle, zobaczcie, jaki on jest gęsty. Widzicie to? I on jest tak dobry. Już zresztą widać, ile już go zużyłam. Oczywiście nie jest to jakieś mega zdrowe i w ogóle najzdrowsza rzecz na świecie, ale jeżeli jesteście na redukcji, czy chcecie po prostu coś słodkiego, a nie chcecie jeść, nie wiem, mojego ulubionego Kinder Bueno, to fajna opcja.
Do naleśników, do gofrów i tak dalej. Jeszcze jest smak wiśniowy i tego jeszcze nie próbowałam, zresztą widać. I jeszcze jest truskawkowy, który dodawałam do takiego przepisu z kaszą jaglaną z białkiem i tak dalej potreningowo, żeby dodać trochę smaku i też było bardzo fajne. A, bo w ogóle jeszcze muszę Wam pokazać jeden świetny smak białka, ale to zaraz. I co? Dostałam jeszcze witaminę C, którą używam przed treningiem. Mam jeszcze... Ostatnio kupiłam kwas L-askorbinowy, który biorę, wiecie, rano i wieczorem, ale jeszcze nie chcę brać proszku, więc jeszcze wzięłam sobie tą, żeby brać przed treningiem. Jeżeli macie jakieś problemy z żołądkiem, to nie bierzcie tego kwasu, tylko askorbinian sodu wtedy. Ale dobra, kolejna rzecz, w ogóle nowe opakowania są kreatyny, BCA, jeszcze jest w ogóle bardzo dużo nowych suplin z KFD, więc fajnie. I to wziął sobie Alan i ma smak kiwi agrest, podobno jest bardzo dobra w smaku, więc to jest kolejna rzecz. I pytacie się często, jak Wam pokazuję na vlogach, na drugim kanale, na Snapie i tak dalej, coś, co piję po treningu, to jest właśnie to. Jeżeli nie mam czasu, żeby zrobić posiłku, to biorę właśnie gainera. Teraz mam o smaku wanilii i orzecha laskowego. I już Wam pokazuję makro na 100 gramów. Jak widzicie, 50 gramów węgli, 33 białka i tylko 4 gramy tłuszczu. I to jest coś właśnie, co biorę po treningu. Tutaj są właśnie płatki owsiane z mielonych, zresztą macie skład. Fajna opcja, jeżeli właśnie nie macie opcji zjedzenia posiłku potreningowego, a wiecie, jak ważny jest posiłek potreningowy. Chociaż jeżeli chodzi o smak, to bardzo mi... Sorry, że tak hałasuję. Bardzo mi smakuje, ale jeżeli będziecie mieli więcej opcji do wyboru, to weźcie wafelkowy, bo wafelkowy jest mega. Dalej jeszcze wzięliśmy X-Bulka, ale to raczej Alan dla siebie o smaku czekoladowym, bo to już ma, jak widzicie, na 70 gramów produktu macie 30 gramów węgli, 32 białka i 2,4 tłuszczu. W sumie można by było dodać trochę więcej, to znaczy dać więcej niż 70 gramów i wtedy też będzie jako potreningowy. No i tu jest właśnie czekoladowy, plus ja zawsze biorę czekoladowy w ogóle smak do tych wszystkich moich deserków potreningowych, ale jeszcze właśnie smak, czekajcie, muszę go znaleźć, bo jak widzicie, tutaj mam wszystko wystawione. Gdzie jest ten smak? O. Gdzie on jest? Zjadł już? O, mam.
Piękny, cudowny smak to jest, widzicie, już nam się kończy w ogóle to białko. To jest smak czekoladowo-malinowy i on jest świetny, to smakuje w ogóle jak taka galaretka w czekoladzie. Więc jeżeli jeszcze tego nie próbowaliście, to polecam. W ogóle jeżeli chodzi o białka, to polecam ten, polecam oczywiście wafelkowy, czekoladowy. Tak myślę, co tu jeszcze? Jeszcze jest dobry ten. To jest latte, jeżeli sobie dodajecie do kawy, to też mega. I Alan jeszcze teraz wziął, Alan wziął to, też gainer, ale o smaku creme brulee. Ale jeszcze nie jadłam go akurat, bo ja mam ten. Ale czekajcie, zaraz go powącham, powiem wam, jak smakuje, jak pachnie. Dobra, będzie test na żywo z góry. Ale w sumie podobnie pachnie do tego, bo myślałam, że będzie jakieś takie mega słodkie, ale nie jest, więc spoczko. A jeszcze w ogóle przedstawię Wam może nowych członków rodziny, dlatego że tutaj jeszcze nawet nie miałam okazji, a oni już są tak długo ze mną, więc uwaga, uwaga. I proszę bardzo, to jest misiek, to jest szpic miniaturowy, a to jest pluszak i to jest maltańczyk. No cześć. No cześć. No i oczywiście on by gryzł wszystko, jak widzicie, już chce mi gryźć zegarek. Hej. Hej. <laughs> Dobra, więc to ja teraz kończę. Wrzucę Wam teraz te urywki z treningu i może odezwę się potem, jak będzie już Alan. Robię właśnie sernik i pomyślałam, że pokażę Wam, jak robię taki fit sernik, bardziej taki nastawiony typowo białkowo. I tak, sorry, że w ogóle nagrywam w takiej formie, ale niestety inaczej tego nie nagram, bo jestem sama. 5 jajek, żółtka osobno, białka osobno i do tego, do białek dorzucam jeszcze łyżkę erytrytolu.
I tutaj możecie słodzik użyć taki, jaki chcecie. My używamy zawsze erytrytolu, więc wrzucam, miksuję i zaraz będę Wam mówić później, co wrzucam jeszcze tutaj. Ok, i teraz co tutaj jest? 750 gramów twarogu, odżywka białkowa. Dzisiaj użyłam tej, to jest KFD i smak ciasteczkowy, wafelkowy. Zastanawiałam się właśnie, jakiego użyć i dzisiaj zdecydowałam się na ten i 50 gramów wrzuciłam. Czy coś tu jeszcze jest? Jest jeszcze trochę erytrytolu. No i oczywiście jajko i tyle. Dobra, więc miksuję tutaj, jak widzicie, białko już mam ubite. Miksuję to, dodaję do tego i do piekarnika. I tak wygląda gotowy już sernik. Nie powiedziałam Wam jeszcze, na ile nastawiłam, 170 stopni, około godzina. I to jest właśnie sernik i zostało mi jeszcze trochę ciasta, więc wrzuciłam do takich silikonowych foremek. I właśnie wyszły jeszcze takie babeczki. Do środka wrzuciłam, pokażę Wam, co wrzuciłam. Wrzuciłam, czekajcie. O, do środka wrzuciłam, gdzie to jest? Czokotelle, krem orzechowo-czekoladowy, dostałam go właśnie <clears throat> w sumie już dawno do testów, więc wrzuciłam to do środka. No i tak wygląda gotowy sernik. Całość ma około 1300 kalorii, jakoś 200 coś białka, 30 coś gramów węgli i 30 coś gramów tłuszczu, więc nie tak źle. I ja raczej tego nie będę jeść, bo raczej unikam twarogu, ale Alan pewnie będzie ucieszony, bo on je wszystko, <laughs> więc tak.
Co prawda minęło już parę dni, odkąd ostatnio nagrywałam do tego vloga, ale teraz już będzie na pewno koniec, bo i tak chyba już dużo jest materiału w tym filmie. Ale chciałam Wam dać znać, że byłam na szkoleniu z optymalizacji suplementacji i żywienia w sportach sylwetkowych i tutaj właśnie mam certyfikat. Jak widzicie, robiłam to szkolenie w Maurice Training Center i to szkolenie prowadził Marek Fischer. Jeżeli go nie znacie, to sobie obczajcie na Facebooku Fitmaker, bo bardzo często wrzuca bardzo fajne posty, z których można się dużo dowiedzieć, a ta wiedza na pewno jest podparta i badaniami i tak dalej, więc polecam bardzo, bardzo właśnie tą osobę. Zresztą też na szkoleniu świetnie się go słuchało i naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego szkolenia. Mówię Wam o tym dlatego, że bardzo często dostaję wiadomości z pytaniem, gdzie się szkolę, na jakie szkolenia warto chodzić i tak dalej, więc polecam bardzo Wam to szkolenie. Co prawda to jest szkolenie z optymalizacji suplementacji i żywienia w sportach sylwetkowych, ale nie mówił tam tylko właśnie o sportach sylwetkowych. Co prawda bardzo było Był bardzo duży nacisk właśnie na ten temat, ale też było bardzo fajnych inne było... Czekajcie, bo nie umiem się wysłowić. Było bardzo dużo fajnych informacji, a szkolenie trwa tylko jeden dzień, więc nie jest aż tak kosztowne jak te dwudniowe. I bardzo, bardzo Wam je polecam. I też będę chyba kończyć tego vloga. Wybaczcie, że nie było w nim Alana, ale mam nadzieję, że następnym razem już coś uda nam się razem nagrać, dlatego że teraz do 15 stycznia chyba ma wolne z uczelnią, więc będzie miał prawdopodobnie więcej czasu i mam nadzieję, że coś następnym razem nagramy. A teraz dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dawajcie kciuki w górę, piszcie, jakie filmy chcecie zobaczyć i zobaczymy się niedługo. Pa!